No i mamy to. Nie było czasu nagrywać murowania, ani szalowania. To chociaż nagram zalewanie. Co? No i więc tak, witamy się w kolejnym odcinku. Nieźle, co? A miało być tak źle, a jest tak zajebiście. No cóż, bywa, nie? Oh, ja wam powiem, ten tydzień był wyczerpujący. No i tak to się wszystko prezentuje. Ściany wymurowane, zaszalowane, podstemplowane, wszystkie już są <clears throat> nadproża. Ten tu słup tylko lejemy na razie. Z tego względu, że na tym będzie się wspierał jeszcze tutaj belka, taka duża będzie, gruba belka, tutaj chyba taka 30 cm, jak dobrze pamiętam. <clears throat> No i z bratem rozmawiałem, bo myślałem, żeby najpierw tą belkę jedną zalać, wtedy u góry jeszcze jedną, a on mówił, lepiej to zaszalować, podstemplować i wszystko naraz zalać, żeby to było jako jeden monolit, dodać więcej prętów i na pewno będzie to lepiej trzymać niż takie na dwa rzuty zalewane. On mówi, najlepiej to za jednym razem zalać i wtedy naprawdę będzie konkret. Więc sam słup na razie będzie zalany, jest wypoziomowany, w pionie jest wszystko. 25 na 25 słup, czy 24 na 24, coś takiego. Co tu mogę wiele wam powiedzieć? No zostało wszystko wymurowane. Tutaj dosłownie z szwagrem, bo szwagier tutaj mi pomagał jeden dzień, jeszcze potem. To wtedy jak zakończyłem tamten odcinek, to jeszcze wtedy jeszcze jeden dzień murowałem ze szwagrem, za co szwagrowi bardzo dziękuję za pomoc. Przyjechał szwagier Marek, ten od 3PK. No i widzicie, ja mu pomagam, on mi pomaga i tak powinno być. Jeden drugiemu zawsze pomoże, nie? No, teraz zostało mi jeszcze zamieść tą całą posadzkę, tutaj posadzkę, no chudziaka, nie? Płytę zamieść, poustawić palety, bo 3 palety, no 2,5 zostało, bo tam są takie jeszcze odpadki. No i tyle, nie? Wszystko przygotowane, wszystko jest, o, szpaksami poskręcane, do tego u góry sierżanty jeszcze trzymają blaty dwa do kupy, już zaczyna padać, a ja w fajnym obuwiu i ubraniu muszę tutaj się szybko sprężać. Także widzicie, nie? Co chcę ogarnąć przed deszczem, bo już w niedalekim czasie będzie zalewanie. No i działamy. Działamy z tym. No i witajcie kolejnego dnia. Lada chwila ma być beton. Za chwilę będzie tutaj, o kurde, wichura była jakaś. Strasznie ostatnio wieje mocno.
Sprawdzimy, jak to wszystko wygląda. Kurde, młotek mi gdzieś zaginął. Pewnie w jakimś szalunku jest. Zobaczcie, wszystko pozbrojone, fajnie jest. Trochę najpierw się betonu wleje. Trzeba tak, o, lekko podnieść, żeby te druty nie były bezpośrednio na tej płycie, tylko żeby były zatopione w betonie. Tylko teraz poszukiwania młotka. Gdzie tu mogłem młotka przepierdzielić? Widzicie, wszystko wygląda ładnie, pięknie. Pogoda w miarę fajna, ale wieje strasznie. Jeszcze muszę, o, tu zamieść. O, tu paletę przestawiłem. Też nie ma. Kurde, gdzie może być młotek? Kurde, młotek murarski mi zginął, a wiem, że go miałem wczoraj wieczorem. No i nie wiem, nie mogę go znaleźć. Tutaj, przy podstawie tego, tutaj, o, jest tak, jeszcze mam tutaj wbite dwa pręty, dziesiątki, tak aby to się nie przesuwało. Oraz takiego ramiaka jeszcze zrobiłem, że w razie W, jeśli napór betonu będzie, że to nie rozwali tego. Tak, aby było to w razie W. A teraz jeszcze wezmę miotłę, tymczasem jak mam chwilę czasu i to zmiotę jeszcze, ale lubię mieć czysto. O, butelki po wodzie się hulają. Trzeba wymienić skrzynkę. Wodę kupić nową. O, ciach, to weźmiemy stąd. Tak, żeby było już elegancko. Tylko tutaj jeszcze trochę kleju jest, to go zedrzemy. On praktycznie w ogóle nie trzyma. O, tak. O. I wszystko jest. O. Jest elegancko. Tam się później zamiecie. Najważniejsze tutaj to zamieść. O. Ciach. A tu jeszcze trochę. O. Koziołki będą wzięte na bok, albo od razu przesunę i to zmiotę stąd.
I jest gucia. Kurde, wiatr taki straszny, że ja pierdzielę. Już normalnie strach jest. Chodzi po tym. Ciekawe. O. Czy to się da, czy to się nie da. Ale wiatr jest konkretny. Żeby mnie nie zmusnęło. A jest gdzie spadać. Wow. Co? Od groma. O kurwa! O kurwa! Ja pierdolę. Dobra, dawaj szpaksy.
Pierdolę, kurwa.
Dole.
Idź tam ten rozpęd, to zrobimy.
Ja jebie, nie. Dobra. Ja pierdzielę z gównem. Aaaa! Tu. Jeszcze trochę? Dobra. Dobra. Czekaj, tu dam radę? Ja jebie. No?
Dobra. Tu styka. I co?
No tego nie skręcisz. Nie, nie licz na to. To to jest na tym zaleje.
I co z tym? Co?
To
Dobra, dajmy tu. Ja. Dobra. W jedno cos. Dobra. Dobra. Wystarczy. Dobra. Dobra, teraz tam.
Ej, no chyba. Dobra. Weź ale tego odpalić wibrator.
Dobra.
Odpal tego wibratora.
Dobra, następny. Dobra, tam jest. Dobra. Dobra, starczy, starczy. Ja pierdzielę, masakra. Dobra.
Taty.
O. Kurwa, co z tym terabokiem? Gdzie masz zakrętarkę? Zakrętarkę gdzie masz? Gdzie?
Ale to nic nie da, Kazik.
Jak chcę ten blat wyjąć, to wywalić i skręcić to. Wtedy są szpaksy.
No ale to i tak nie jest dalej.
Jak nie zrobię? Gdzie masz zakrętarkę? Uff. Masakra, to był ciężki dzień. Widzicie? Proszę, ani śladu nie było, została tylko mokra plama. Ale widzicie? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Te mikropęknięcia zostały zapełnione mleczkiem z tego betonu. Słup został uratowany. No widzicie, nie nagrywałem z tego względu, że <laughs> to były straszne nerwy. Ja pierdzielę. Nie wiem, co tam jest nagrane. Wy to już pewnie oglądaliście, także wy już wiecie. Ja dopiero będę to montował. I nie wiem, co tam się nagrało, co nie.
O kurwa! Ale udało się na szybkości zreanimować ten słup. Został wywalony ten beton całkiem. Zostało nowy blat przykręcony został. I do tego zostały, o widzicie, skręcone też paksy. No i widzicie, brat miał rację. Brat mówił mi, kurde, weź do szpaksy, bo ci rozjedzie ten słup. A ja mówię, co ty pieprzysz, przecież to kurde będzie dobrze. Że to kurde nie powinno rozwalić. Mówi, tyle całym wkrętów nawkręcane. No i deska tutaj pękła tak sobie na pół, rozerwało to. I widzicie, tak to jest nieraz, że warto nieraz bardziej doświadczonych posłuchać. Brat już kilka lat ładnych siedzi w tej budowlance. Ja widzicie, dopiero to jest moje pierwsze takie, ja będę powiedzieć, moja styczność z budowlanką taką na poważnie, bo tam zawsze jakieś tam sporadyczne rzeczy, tam się coś robiło. Ale nie takie, że od A do Z jestem majstrem swojej budowy i do końca człowiek wszystkiego nie wie. I nieraz warto właśnie posłuchać kogoś, kto już zęby zjadł, już można powiedzieć, że na tym, bo no <laughs> mówił, to jest twój pierwszy blat rozerwany, czyli ten szalunek. On mówił, zanim się nauczył czegokolwiek, no parę tych szalunków mu się rozerwało. No i widzicie, efekt był taki, że trzeba było poprawiać. Już drugi raz tego błędu nie popełnię. Dlatego nie warto się poddawać, tylko brać robotę w własne ręce i próbować, nie? No więc właśnie, nie? Co jeszcze tu mogę powiedzieć? Pewnie dużo ludzi będzie teraz pisać, zjebałeś to, kurde, bo się nie znasz, nie? No bo się nie znam, nie znam się na tym do końca. Coś tam wiadomo, ale widzicie, reszta wszystko trzyma ładnie, więc tutaj nic nie było poprawiane, to wszystko trzyma, nic nie rozerwało, na ile potrafiłem, tyle zrobiłem. No tutaj do końca widzicie, jednak zawsze ta wiedza się przyda, ale tu, no tu nie ma do niczego zastrzeżeń. Możemy wyjść teraz jeszcze do góry, zobaczyć, jak to jest zatarte. O i tak to właśnie się prezentuje, a resztę będziemy widzieć jutro przy rozszalowywaniu. Ale kurde, a te prędy się wyprostuje nawet w betonie. Ja nie mogę. Jeszcze tam zalewaliśmy ten drugi strop, to jestem wykończony. Tam trzeba było wszystko pozacierać i w ogóle. O, dobra, na dzisiaj wystarczy i chyba się widzimy jutro przy rozszalowywaniu. Ale wam jeszcze chcę jedną rzecz powiedzieć. Widzieliście na filmie, jak tu było takie kopice nawalone tego betonu, nie? I tylko tym wibratorem było troszkę powibrowane i musiałem podokładać po wiaderku lub po dwóch tego betonu, bo tak to pousiadało. Także widzicie, co znaczy zagęszczony beton. Tu nie powinno być ani pęcherzyka, ale tego wszystkiego dowiemy się jutro. Tak więc za sekundę się widzimy.
Wszystko już rozszalowane. Wszystko wygląda tak. Wygląda to całkiem nieźle. Tylko ten słup trochę obkruszony. Ale wiecie co? Był tu przed chwilą u mnie znajomy i mówił, że powinien być on szalowany płytą. Z desek zawsze to tak zrobi. Dlaczego? Bo dlatego, że deska bardzo mocno pije wodę i ta woda została wypita i to po prostu odparzyło. No ale co, będzie więcej tynku, niestety. Trochę więcej się tynku nałoży, ale to niczemu nie szkodzi. A jak są na przykład, pewnie niektórzy powiedzą, że to jest wszystko do wykruszenia, do wytłuczenia i w ogóle, ale jakbym na przykład rurę zrobił, co? To by była normalnie rura. I co? Ten by był wtedy ok. Także te takie odtrącenia to tam naprawdę niczemu nie szkodzą. Przyjdzie na tynk, na ładnie, na kant i będzie naprawdę superancko. Jak na pierwszy raz szalowania, myślę, że to całkiem fajnie, spoko wyszło. Wiecie co? Mogłem zrobić tak, że mogłem pokazać to, że tego tutaj ten wypadek się nie zdarzył, to się nie rozerwało, było wszystko ok. Ale w życiu tak nie jest, że wszystko idzie z górki i tak byśmy sobie to zakładali. Dlatego pokazane zostało wszystko. No i tyle. Będę się już z wami powoli stąd żegnał. Także dziękuję wam za oglądanie. No i wyczekujcie kolejnych odcinków. Także do następnego, trzymajcie się, cześć.